Witam na kanale Wiadomości, gdzie codziennie przedstawiane są najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku między innymi Rosja prowokuje U S A blisko potężnego zderzenia. Potężne eksplozje w Moskwie, są ofiary. Historyczna decyzja Rosji, Putin ujawnia plany. Podczas wtorkowej konferencji prasowej rzecznik Departamentu Stanu U S A Matthew Miller został zapytany, czy Ukraina mogłaby wykorzystać amerykańską broń do odpowiedzi na ataki w Zaporożu. Miller, co ciekawe, wyjaśnił, że Ukraina nie potrzebuje na to specjalnej zgody U S A, ponieważ może używać własnego uzbrojenia. Ukraina nie potrzebuje naszego pozwolenia, aby uderzyć na rosyjskie cele. Są suwerennym krajem i mogą używać broni, którą sami budują, a jest jej wiele, jeśli spojrzeć na programy, które wdrożyli w ciągu ostatniego roku, stwierdził Miller. Zapytany, dlaczego Waszyngton nie zezwala Ukrainie na użycie dostarczonej broni do ataków na głębie terytorium Rosji, rzecznik odpowiedział, że Biały Dom dokładnie analizuje wszystkie opcje taktyki oraz formy wsparcia dla Ukrainy. Kiedy zatwierdzamy jakikolwiek nowy system uzbrojenia lub jakąkolwiek nową taktykę, patrzymy, jak wpłynie to na całe pole bitwy i całą strategię Ukrainy. Jeśli przyjrzeć się broni, którą im dostarczyliśmy, widać wyraźnie, że mogą jej użyć do odwetu na rosyjskie cele, które przeprowadzają ataki znajdujące się po drugiej stronie granicy, mówił rzecznik. Agencja A P informuje, że przedstawiciele amerykańskiego wojska udostępnili w poniedziałek nagranie niepokojącego incydentu, który miał miejsce w pobliżu Alaski. Na nagraniu widać, jak rosyjski myśliwiec Su trzydzieści pięć niebezpiecznie zbliża się do amerykańskiego F szesnaście, który został wysłany do przechwycenia intruza. Ujęcie zarejestrowane przez kamery pokazują, jak rosyjski samolot przelatuje w niewielkiej odległości od amerykańskiej maszyny. Zdarzenie, które zostało zarejestrowane dwudziestego trzeciego września, stanowiło kulminację serii rosyjskich naruszeń alaskiej strefy identyfikacji obrony powietrznej. Warto dodać, że naruszenia te miały miejsce tuż poza granicami amerykańskiej przestrzeni powietrznej. Incydent ten wywołał zdecydowaną reakcję zarówno ze strony wojskowych, jak i polityków. Generał Gregory Guillot, dowódca NORAD, czyli Dowództwa Obrony Północnoamerykańskiej Przestrzeni Powietrznej i Kosmicznej, ostro skrytykował działania Rosji, nazywając je niebezpiecznymi i nieprofesjonalnymi. Jednocześnie zaznaczył, że amerykańskie siły wykazały się bezpieczeństwem i dyscypliną. Rosja przedstawiła projekt budżetu na najbliższe trzy lata, z którego wynika, że wydatki obronne kraju wzrosną o dwadzieścia pięć procent, osiągając najwyższy poziom w historii. Zwiększenie funduszy ma mieć związek z zapowiedziami Władimira Putina dotyczącymi kontynuacji działań wojennych na Ukrainie oraz pogłębiania napięć z Zachodem, w tym oczywiście z Polską.
W efekcie budżet obronny Rosji osiągnie rekordową wartość trzynastu i pół biliona rubli, czyli około pięciuset sześćdziesięciu miliardów złotych. Taka sytuacja powoduje, że wydatki na obronność i bezpieczeństwo stanowić będą około czterdzieści procent całego budżetu państwa. Ten wzrost potwierdza, że gospodarka przeszła na tryb wojenny i nawet jeśli wojna na Ukrainie wkrótce się skończy, przekazywanie pieniędzy do armii i rozdętego sektora obronnego pozostaje najwyższym priorytetem. Oczywiste jest, że wydatki na wojsko i bezpieczeństwo przekroczą łączne wydatki na edukację, opiekę zdrowotną, politykę społeczną i gospodarkę narodową, czytamy na łamach portalu The Guardian. W Rosji narasta oburzenie po ujawnieniu kolejnych przypadków wysyłania na front wysoko wykwalifikowanych specjalistów. Rosyjscy blogerzy wojskowi oskarżają oficerów o samowolne działania i domagają się od władz wyjaśnień. W rosyjskich kręgach wojskowych zapanowało poruszenie po śmierci dwóch specjalistów od dronów, Dmitrija Lisakowskiego i Siergieja Gricaja. Ich jednostka dalekiego zwiadu została rozwiązana, a oni wraz z grupą kilkunastu innych żołnierzy zostali wysłani na pieszy atak na pierwszą linię frontu. Zanim zginęli w wyniku ukraińskiego ataku dronem, jeden z żołnierzy biorących udział w misji zdążył zamieścić w sieci nagranie dokumentujące sytuację. Cała jednostka dronów dalekiego zasięgu została zniszczona, abyśmy przestali otrzymywać rzeczywiste informacje z linii frontu i wysłano ją do ataku. I nagrywam to, ponieważ jest duże prawdopodobieństwo, że nie wrócę z tego ataku, mówił żołnierz. Według amerykańskich ekspertów z Instytutu Studiów nad Wojną Rosjanie w ostatnich dniach zwiększyli intensywność ataków na ukraińskie pozycje, a podczas tych działań widoczne jest wykorzystanie żołnierzy o specjalistycznym i eksperckim wykształceniu. Ten trend ma wynikać z prostej kalkulacji. Na front nie dotarły jeszcze świeże siły z nowo zmobilizowanych rekrutów, a rosyjska armia musi jak najszybciej osiągnąć przełom. Blogerzy w Rosji podnieśli alarm z tego tytułu i naciskają na dowództwo, aby zajęło się problemem. Wydaje się jednak, że takie apele nie przyniosą skutku, dopóki problem nie dotrze do szerszej społeczności, mimo że, co ciekawe, jak Rosjanie nadal popierają działania na Ukrainie, tak coraz bardziej są zmęczeni wojną, ponieważ we wrześniu czterdzieści dziewięć procent opowiadało się za wycofaniem wojsk i rozmowami pokojowymi. W kompleksie mieszkaniowym Seliger City w Moskwie w nocy doszło do serii od pięciu do ośmiu eksplozji, po której wybuchł intensywny pożar, szybko rozprzestrzeniający się na cztery piętra budynku. Wstępne ustalenia wskazują, że przyczyną eksplozji były butle z gazem znajdujące się w jednym z mieszkań na piątym piętrze. Lokal ten był w trakcie remontu, a co najmniej cztery butle zostały dostarczone tam poprzedniej nocy z zamiarem użycia ich podczas montażu sufitu. Płonące fragmenty butli, które wybuchy rozrzucone były pod oknami budynku, a fala uderzeniowa spowodowała wybicie szyb w oknach sąsiednich mieszkań. W wyniku omawianych wybuchów zginęła jedna osoba, a jej ciało zostało odnalezione przez ratowników po ugaszeniu pożaru. Dwie inne osoby, w tym dziecko, zostały ranne, natomiast jeden z mieszkańców ocalił się przed ogniem, skacząc przez okno, gdzie sąsiedzi złapali go przy pomocy rozciągniętego koca.
Ukraiński deputowany Oleksij Gonczarenko wygłosił emocjonalne przemówienie na Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europejskiej, w którym mówił między innymi o bombardowaniu Moskwy i o tym, aby nie bać się tego robić, bo jak stwierdził, Rosja to kraj, gdzie ponad dwadzieścia milionów ludzi, cytuję, sra na ulicy, bo nie mają toalet w swoich domach.
Whom we are afraid of? We are discussing, can we give to Ukraine possibility to attack A I M S in Russian territory or maybe not.
Czego się boimy? Dyskutujemy, czy możemy dać Ukrainie możliwość atakowania A I M S i terytorium rosyjskiego, albo może nie.
Whom we are afraid of?
Czego się boimy?
Russia, where more than twenty million people streets because they don't have toilets in their houses.
Rosji, gdzie ponad dwadzieścia milionów ludzi gromadzi się na ulicach, bo nie mają toalet w swoich domach, dlatego zbierają to z ukraińskich domów.
That's why they wasting this from Ukrainian homes. North Korea, pitiful.
Korea Północna, straszna.
Iran, with the Ayatollah regime, which just waves the flag and cannot even reply what's happening in their own capital when their proxy was killed there.
Iran z tym reżimem ajatollahów, którzy tylko zbierają flagi, a nie mogą nawet odpowiedzieć, co dzieje się w ich stolicy, kiedy ich kluczowy proksy tam zginął.
They can't do anything about this.
Nic nie mogą z tym zrobić.
Whom we are afraid of?
Czego się boimy? Atakują Salisbury, bombardować Moskwę.
They are attacking Salisbury, bomb Moscow. They are attacking Berlin, bomb Moscow.
Atakują Berlin, bombardować Moskwę. Gdybyśmy to robili, nigdy nie zaatakowaliby Ukrainy.
If we would do this, they would never attack Ukraine. But they did this because they saw no reaction.
Ale robili to, bo nie widzieli reakcji. I jeśli zrobimy to, co trzeba, ten straszny reżim przestanie istnieć, jak i wszystkie inne.
And if we will do what we need to do, this pitiful regime will disappear like all other else.
A wtedy rosyjscy ludzie zachowają pomniki dla europejskich wyborców przed tym strasznym reżimem, tak samo jak irańscy ludzie zachowują swoje terytorium.
And then Russian people will erect monuments to European liberators of that from this awful regime, as well as Iranian people will do in Tehran.
Ustępujący sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg w swoim oświadczeniu dla prasy podkreślił, że podczas jego dziesięcioletniej kadencji sojusz przeszedł istotne zmiany, odpowiadając na ewolucję światowej sytuacji, a jego następca Mark Rutte odegrał w tej transformacji ważną rolę. Rutte, czyli były premier Holandii, wyraził uznanie dla Stoltenberga, stwierdzając, że dzięki jego wysiłkom NATO jest dziś większe, silniejsze i bardziej zjednoczone niż kiedykolwiek. Dodał, że dołoży wszelkich starań, aby więź transatlantycka pozostała silna, a priorytety sojuszu były nadal realizowane. Rutte został zapytany, czy martwi się o potencjalny wpływ wyników wyborów U S A na NATO, zwłaszcza w kontekście wsparcia dla Ukrainy i jej obrony przed Rosją. Nie boję się, znam oboje kandydatów bardzo dobrze. Pracowałem cztery lata z Donaldem Trumpem, który wywierał presję na nas, aby wydawać więcej i osiągnął to. Trump wywierał na nas także presję, jeśli chodzi o Chiny i miał rację, stwierdził nowy szef NATO. Zapytany o sytuację w Libanie, zapewnił, że uważnie śledzi rozwój wydarzeń. NATO nie ma konkretnej roli do odegrania. Mamy nadzieję, że agresywne działania skończą się tak szybko, jak to możliwe, mówił Rutte. Cały czas aktualny jest temat rzezi wołyńskiej, ponieważ Polska nadal bezskutecznie prosi się o ekshumację ofiar tej strasznej zbrodni. Na temat działań poprzedniego obozu rządzącego wypowiedział się Przemysław Czarnek, przyznając pewne błędy w prowadzeniu polityki wobec Ukrainy.
Że pomoc Ukrainie jest absolutnie w interesie żywotnym każdego Polaka, ale wymagamy też szacunku i sprawiedliwości w relacjach. Pozwólcie nam za każdy czołg odkryć yy, Ciała, zwłoki naszych pomordowanych bestialsko rodaków, którzy dalej leżą gdzieś pod, w polach, pod, pod bronami, pod ciągnikami. Tego nie zrobiliśmy i to jest rzeczywiście nasze zaniedbanie z ostatnich dwóch i pół roku.
Czyli pan
Sprawę skomentował też szef M S Z Radosław Sikorski, który zaznaczył, że Ukraina pozwoliła przecież na ekshumację niemieckich żołnierzy. Nie rozumiemy, dlaczego wolna Ukraina pozwoliła na ekshumację dziesiątek tysięcy żołnierzy Wehrmachtu, którzy przyszli tam jako najeźdźcy, a my nie możemy pochować naszych zmarłych, pytał Sikorski. Wracając do tematu afery związanej z prokuraturą krajową, to szef M S Z Radosław Sikorski skomentował ostatnie słowa sekretarza stanu w kancelarii prezydenta Andrzeja Dery, który jasno stwierdził, że w ostateczności prezydent Duda może nawet rozwiązać rząd.
Tajemnicze słowa. Ale pan prezydent przyjmował Wąsika z Kamińskim, to może i pana Barskiego przyjąć.
No właśnie.
Wie pani, no ja rozumiem, że panowie sędziowie neo poszli na skróty w swoich karierach, przyjęli nominację od nieprawidłowo wy, wyłonionej K R S, a teraz udają, że, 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 że wydają wyroki. No i akurat jest dzisiejszej opozycji zręcznie z panem prezydentem um, walczyć z rządem. No, myślę, że jeśli chodzi o łamanie konstytucji, to poprzednia władza ma dużo na sumieniu.
Ostry komentarz na temat całej sytuacji dodał też poseł PiS Przemysław Czarnek, który jasno zażądał, jak stwierdził, długoletniego więzienia dla wszystkich zamieszanych w tę sprawę.
Czego pan, pan się spodziewa e, w tych sprawach?
Długoletniego więzienia dla wszystkich, którzy sprokurowali ten potworny bałagan w Polsce. Tego nie słyszał pan orzeczenie Sądu Najwyższego.
Pan chce.
Pan prokurator Barski został prawidłowo obsadzony na stanowisku prokuratora krajowego i dalej nim jest.
Ale pan minister Bodnar twierdzi, że to stwierdzili neosędziowie.
Pan Bodnar... Wie pan, ale jak...
W związku z tym werdykt, ta uchwała jest nieważna.
Panie redaktorze, jak ktoś patrzy na krowę, a mówi, że to jest żyrafa, to niech idzie do lekarza. No i tyle, no tyle mam do powiedzenia. Jak ktoś nie przestrzega przepisów prawa, to dopuszcza możliwość dzisiaj, ona jest już otwarta całkowicie. Nie tylko negowania instytucji państwa polskiego, nie tylko działania na szkodę państwa polskiego, ale działania na szkodę bezpieczeństwa i przeciwko bezpieczeństwu społeczeństwa. Bo dzisiaj zwykli zbrodniarze, mordercy, gwałciciele, złodzieje mogą podważać i wyroki, i decyzje sądu o ich tymczasowym aresztowaniu tylko dlatego, że Korneluk od stycznia siedzi w gabinecie, który nie jest jego, bo nie jest prokuratorem krajowym. Pamięta pan taki bałagan choćby w P R L-u? To są przestępstwa przeciwko państwu polskiemu. Przestępstwa, które powodują, jeszcze raz powtarzam, nie tylko negowanie państwa polskiego, ale zagrożenie dla społeczeństwa, bo za chwilkę gwałciciele, mordercy i złodzieje będą wychodzić na wolność przez bałagan sprokurowany przez Bodnara, Tuska i Korneluka. Tyle.
Minister Czarnek zaznaczył też, że prezydent Duda powinien teraz osobiście udać się z prokuratorem Barskim do siedziby prokuratury.
Ja bym proponował panu prezydentowi, ale to jest moja propozycja, żeby po dzisiejszym przyjęciu po prostu pojechał z panem prokuratorem krajowym Barskim do prokuratury krajowej i zażądał wejścia, dlatego że to jest głową państwa, a prawo w Polsce jest nie tylko łamane, jest gwałcone, gwałcone w biały dzień na oczach ludzi w centrum miasta.
Prezydent Andrzej Duda już po spotkaniu z prokuratorem Barskim skomentował całą sytuację, jasno twierdząc, że prokurator Barski dalej pełni funkcję prokuratora krajowego.
Sprawa jest jasna, no pan e, prokurator Dariusz Barski nigdy nie przestał być prokuratorem krajowym, co potwierdził sąd ostatnio i to jest dzisiaj największy kłopot dla premiera Donalda Tuska i, e, i ministra, i ministra Bodnara.
Prezydent skomentował też stwierdzenie demokracji walczącej wywołanej przez premiera Tuska.
Pytanie, co zrobić, żeby naprawdę przywrócić praworządność w naszym, nie jakąś demokrację z, z przymiotnikiem, tak jak kiedyś była demokracja ludowa, prawda, socjalistyczna, to teraz jest walcząca, to tak pan premier zadeklarował, tylko żebyśmy mieli normalną, prawdziwą, uczciwą demokrację, a w tej demokracji pan Dariusz Barski zgodnie ze wszystkimi obowiązującymi wówczas przepisami i konstytucją został powołany na prokuratora krajowego i nadal nim jest.
Następnie prezydent Duda spotkał się z prezydent Gruzji, gdzie podczas konferencji prasowej opowiedział o spotkaniu ze wspominanym prokuratorem Barskim. Prezydent w swojej wypowiedzi ostro skomentował działania obecnej ekipy rządzącej, nazywając Dariusza Korneluka pseudoprokuratorem.
Szanowni Państwo, tak, rzeczywiście dzisiaj rano tutaj w Pałacu Prezydenckim odbyłem rozmowę z prokuratorem krajowym, panem Dariuszem Barskim. Podkreślam prokuratorem krajowym, ponieważ jak Państwo wiecie i pamiętacie zapewne, od samego początku moje stanowisko w tej sprawie jest jednoznaczne, że próba usunięcia pana Dariusza Barskiego ze stanowiska prokuratora krajowego była w istocie prawnie bezskuteczna. Nie było ku temu żadnych podstaw. I, a także powoływanie później na tego pseudo-prokuratora krajowego pana Dariusza Korneluka odbyło się w sposób całkowicie niezgodny z prawem.
Prezydent oskarżył też Komisję Europejską, która nie zareagowała w tej sprawie, głosząc teorię, że dzieje się tak przez powiązania partyjne Ursuli von der Leyen z Donaldem Tuskiem.
Mogę tylko wyrazić żal, że instytucje europejskie, a w szczególności Komisja Europejska, która była tak bardzo gorliwa w czasach, kiedy tutaj na demokratycznych zasadach realizował swoje zadania poprzedni rząd, wtedy bez przerwy oskarżała poprzedni rząd o łamanie zasady praworządności, no, ponieważ pan premier Donald Tusk jest kolegą partyjnym większości dzisiaj członków Komisji Europejskiej na czele z, z jej przewodniczącą panią von der Leyen. Komisja Europejska udaje, że tego nie widzi po prostu.
We wczorajszym odcinku informowaliśmy o operacji Izraela w Libanie oraz reakcjach między innymi polskiego resortu obrony, gdzie przekazano o fakcie, że polscy żołnierze stacjonujący na miejscu są bezpieczni. Rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych dodał, że resort dyplomacji zdecydował o ograniczeniu polskiego personelu w ambasadzie w Bejrucie.
Wobec narastającego napięcia została podjęta decyzja po pierwsze o ograniczeniu naszego personelu w ambasadzie w Bejrucie. Jak Państwo pewnie słyszeli, takie decyzje podjęte zostały przez niektóre ambasady krajów tam przebywających, a także zdecydowaliśmy o tym, ażeby umożliwić i ułatwić części osób, które nas o to prosiły, wyjazd, wyjazd z Libanu. Przede wszystkim jeśli chodzi o placówkę, placówkę, jest to kilkanaście osób, głównie to są rodziny dyplomatów. Tam postaramy się, postaramy się zatrzymać osoby, które są niezbędne do funkcjonowania placówki, natomiast te, które tam nie są konieczne, będą, będą się przemieszczały do kraju.
Rzecznik prasowy M S Z podkreślił też, że wyjazd wciąż jest możliwy, ponieważ nadal odbywają się loty czarterowe, mimo że większość linii lotniczych zawiesiła już połączenia z Libanem.
Ten wyjazd jest jeszcze możliwy ze względu na to, że odbywają się loty czarterowe, chociaż już większość linii lotniczych zawiesiło połączenia, połączenia z, z Libanem. My
Rzecznik odpowiedział też na pytanie, czy polscy wojskowi odpowiedzialni za pomoc na miejscu cały czas są bezpieczni.
Na razie tak. Państwo, o ile wiem, rozmawiali wcześniej z panem ministrem i wicepremierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, który jest najbardziej kompetentny o tym, żeby mówić, jakie jest, w jakiej sytuacji jest nasze wojsko. Te działania odbywają się poza obszarem, w którym stacjonuje nasz kontyngent wojskowy. Te sygnały mówią o tym, że, że, że nasi żołnierze są bezpieczni.
Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, zachęcam do polubienia tego filmu i subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.